Jesteśmy w Łódzkim Domu Kultury, w siedzibie Łódzkiego Stowarzyszenia Akwarystów i Terrarystów i mamy okazję zaprezentować sprzęt łódzkiej firmy Aqua Trend. W skład tego zestawu wchodzi jednostka główna sterująca komputer ITI, moduł pomp dozujących Doser AT2, sonda pH, czujnik temperatury, elektrozawór i system autodolewki. Króciutko o samym komputerze ITI. Komputer daje nam możliwość kontroli parametru pH, zwiększanie lub zmniejszanie tego parametru. Komputer również kontroluje temperaturę wody w zbiorniku oraz steruje modułem pomp dozujących AT2 Doser. Wszystkie te czynności oczywiście możemy sobie zaprogramować. Kolejnym urządzeniem, które chcemy Wam zaprezentować, jest moduł pomp dozujących Doser AT2. Moduł jest wyposażony w trzy pompy dozujące. Każdą z tych pomp możemy dowolnie skonfigurować, ustawić, czyli możemy ustawić dawki, jak i częstotliwość podawania dawek. Tutaj mam na myśli terminarz. Moduł współpracuje z dozownikami z serii Doser AT1 oraz z najnowszym komputerem akwarystycznym z serii ITI. Doser AT2 przed pierwszym użyciem należy oczywiście skalibrować.